Siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Milionerów, ale w wersji bajkowej i zobaczymy, jak mi pójdzie. Zapisujcie sobie gdzieś swoje odpowiedzi i dajcie znać w komentarzu, jak Wam poszło.
Jak nazywa się królestwo, w którym mieszkają Elsa i Anna w Krainie Lodu? A. Korona. B. Atlantyda. C. Arendelle. D. Dunbroch.
Wydaje mi się, że to będzie pewnie najprostsze pytanie, bo jest jako pierwsze. Dobra, pierwsze co sobie odrzucę, to jest na pewno Atlantyda, ponieważ Atlantyda to jest w ogóle z innej bajki, z Poszukiwaczy Przygód. Korona też w ogóle nie kojarzę czegoś takiego, nawet w innej bajce nie kojarzę niczego takiego. Dobra, ja ostatecznie postawiłam na odpowiedź C, czyli Arendelle, i jest to raczej najprostsze pytanie, jakie się pojawi. To sprawdzamy odpowiedź. Jej!
Jak nazywa się zła królowa w Królewnie Śnieżce? A. Maleficent. B. Grimhilda. C. Griselda. D. Morgana.
Chyba będę strzelać w to, co mi najbardziej pasuje. Wiem, że odpowiedź A na pewno nie jest poprawna, bo Maleficent to jest czarownica z, ze Śpiącej Królewny. Odpowiedź C, Griselda, no to kojarzy mi się tylko z siostrą Kopciuszka, więc też raczej mi odpada. A Morgana mi się kojarzy z pewną postacią też. Kojarzy mi się chyba tylko z siostrą Urszuli z Małej Syrenki z drugiej części, także zostaje mi tylko odpowiedź B, czyli Grimhilda. I zapisałam odpowiedź B. Że drogą dedukcji wszystko da się zrobić.
Jak nazywa się główna wyspa w Jak wytresować smoka? A. Valhalla. B. Berk. C. Asgard. D. Midgard.
Aj, aj, aj. Valhalla w ogóle mi się nie kojarzy, więc to od razu bym sobie odrzuciła. I Midgard też, bo może być dla dzieci ciężkie do wymówienia, a jest to bajka dla dzieci, prawda? To jeśli mogę skorzystać z koła ratunkowego, to wzięłabym sobie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dobrze, czyli została mi Valhalla i Berk, czyli jedna odpowiedź, którą sobie stawiałam, a druga odpowiedź, którą sobie całkiem odrzuciłam. Więc postawię sobie na odpowiedź B, czyli Berk, B jak Berk. I tak sobie zostawię, czyli odpowiedź B. Wow! Oczywiście wiedziałam to, to było łatwe.
Kto jest głównym bohaterem w Ratatouille? A. Remy. B. Linguini. C. Alfredo. D. Skinner.
Dobra, ja sobie odrzucę na pewno linguini, ponieważ z tego, co ostatnio słyszałam i czytałam w Biedronce, że linguini to jest jakieś, albo jest to potrawa z makaronem, albo jest to rodzaj makaronu. Nie wiem, które z tych, ale któreś możliwe, że z tych, więc odrzucę sobie, ponieważ makaron jest z Włoch. Alfredo brzmi też ciekawie, ale bardziej jak imię dla psa, a tutaj główny bohater to jest szczurek. Skinner to Też brzmi jak jakaś postać z gry komputerowej. A Remy brzmi bardzo po francusku i ma to R. Napiszę sobie tak. Odpowiedź A. I mam nadzieję, że jest dobrze. I że gramy dalej. Nie było to łatwe, nie było to łatwe. Ale to Remy jest bardzo przekonywujące.
Jaką nazwę nosi pustkowie, na którą Simba zostaje wygnany po śmierci Mufasy? A. Jałowy step B. Kanion Lwiej Skały C. Cmentarzysko D. Zła ziemia.
Oczywiście zastanawiam się klasycznie nad dwoma odpowiedziami. Na pewno jałowy step w ogóle mi nie pasuje, ani cmentarzysko, ponieważ cmentarzysko raczej było na początku filmu i było to cmentarzysko słoni, gdzie Simba sobie poszedł. I został kanion Lwiej Skały oraz Zła Ziemia. To prawdopodobnie wzięłabym sobie odpowiedź Zła Ziemia. Po pierwsze, jeszcze nie było ani razu odpowiedzi D, a po drugie, kanion Lwiej Skały wydaje mi się, że był wtedy, kiedy Mufasa umierał, gdzie te wszystkie, nie pamiętam co to były za zwierzęta, nie chcę się tu pomylić, ale zbiegły z tego kanionu, więc wydaje mi się, że to będzie Zła Ziemia. Czyli odpowiedź D. Mamy dobrze!
Kto w Shreku jest ojcem Fiony? A. Król Harold B. Lord Fergus C. Książę Lilian D. Książę Filip.
To będzie też proste. Książę Lilian, nie mam pojęcia kto to jest, czy to jest wymyślona postać, czy jakaś istniejąca, także odrzucę sobie na pewno. Książę Filip był w Śpiącej Królewnie, więc też sobie odrzucam to. Lord Fergus, wydaje mi się, że był to ojciec Meridy, więc też sobie odrzucę. Jako że Fiona była księżniczką, to jej ojciec musiał być królem, więc drogą dedukcji wydaje mi się, że jest to odpowiedź A, czyli król Harold. I tak też sobie zapiszę. Jej!
Jak nazywa się miasto, w którym toczy się akcja filmu? Luca? A. Porto Rosso B. Monterosso C. Pianosa D. Amalfi.
Na pewno jest to odpowiedź A lub B, bo kończy się na Rosso. Tam było na pewno coś, co kończy się na Rosso. Pianosa mi w ogóle nie pasuje do nazwy miasta, chociaż może jest takie miasto na ziemi, kto wie. Amalfi w ogóle nie brzmi nawet jak włoskie miasto, było z Włoch, bo tam było pesto z makaronem. Także wydaje mi się, że to będzie Porto Rosso, bo tam były jakieś porty. I, i też sobie dam odpowiedź A, bo Monte Rosso nie brzmi w ogóle jakoś tak bajkowo. Porto Rosso jakoś tak włoska. Zapiszę sobie odpowiedź A.
I te pytania są bardzo ciekawe. Nawet bym nie pomyślała, że można takie pytania fajne zadać.
Jak nazywa się królewska matka Simby w W Królu Lwie? A. Nala B. Sarabi C. Shenzi D. Zira.
To pytanie też będzie proste, tak mi się wydaje. Ale Nala to jest psia psi przyszła żona Simby, która przeżywała z nim wszystkie przygody. Shenzi to brzmi jak Genzi, więc raczej odrzucam sobie tą odpowiedź. Odpowiedź D, czyli Zira, raczej jest w drugiej części tą złą postacią. Także zostaje Sarabi. Wydaje mi się, że to jest poprawna odpowiedź. Na pewno, na pewno. I co? I zostawiam odpowiedź B. Jest!
Jakie są imiona trzech hien w Królu Lwie? A. Zira, Nuka, Vitani B. Timon, Pumba, Zazu. C. Shenzi, Banzai, Ed D. Scar, Kovu, Kiara.
Pójdę po prostu tak sobie na logikę raczej, więc odpowiedź B, Timon, Pumba i Zazu na pewno nie, bo to są dobre postacie. Timon to wiadomo, Pumba wiadomo i Zazu wiadomo. Odpowiedź D również sobie wykreślam w ogóle, bo Scar, Kovu i Kiara to są postacie drugoplanowe raczej i nie są to postacie y, hien, tylko lwów, więc zostaje mi odpowiedź A lub odpowiedź C. I chyba strzelę sobie w odpowiedź C, bo wydaje mi się, że tam była jakaś postać, która miała na imię Ed i sobie z niej żartowali i był chyba taki trochę przygłupi, także chyba sobie tak postawię na odpowiedź C. Jej! Boże, widzicie, ten Ed dużo mi dał jednak.
Która postać jest alter ego Urszuli w Małej Syrence? A. Valerie B. Vanessa. C. Weronika D. Teresa.
A raczej na pewno nie będzie to Weronika. Weronika to jest moja siostra. Także odrzucam tą odpowiedź. Valerie nie brzmi jak zła postać, więc też sobie odrzucam odpowiedź A i zostaje odpowiedź B lub D. Teresa brzmi bardzo ciekawie, ale też nie jako zła postać, a Vanessa wydaje mi się, że to będzie poprawna odpowiedź, bo Vanessa to jest bardzo znana postać i bardzo ikoniczna postać i fantastycznie śpiewa i fantastycznie wygląda. I może jest zła, ale co do wygląda, to jej. I odpowiedź moja to jest odpowiedź B. Vanessa.
Jestem dumna z siebie, że idzie mi tak fantastycznie i tak fenomenalnie w tym quizie.
Jak nazywa się kotek Minnie Mouse? A. Figaro. B. Whiskers. C. Mittens. D. Tom.
Tu już nie będzie tak fenomenalnie na pewno. Tom na pewno nie, bo jest Tom i Jerry, więc chyba nie daliby takiego imienia kotkowi z Disneya. Mm, Mittens, Mittens nie wydaje mi się, że będzie poprawną odpowiedzią, także zostaje mi chyba odpowiedź A i B i chyba w y, takiej karmie dla kotów jest taki kotek Whiskers, y, czarno-biały. Dobra, ja bym chciała wykorzystać y, moje koło ratunkowe, jedno z trzech, a mianowicie jest to zapytanie czatu G P T o odpowiedź i ciekawe, czy w ogóle będzie wiedział, jak odpowiedzieć. Jak miał na imię kot myszki Mini?
Masz na myśli Figara, kota myszki Miki? To czarno-biały kotek, który po raz pierwszy pojawił się w filmie Pinokio jako pupil Geppetta, ale później często towarzyszył myszce Miki i Minnie.
Dobra, czyli tak jak obstawiałam, jest to odpowiedź A i wiedziałam, że on się gdzieś jeszcze po- pojawił w jakiejś bajce. Tak mi się kojarzyło właśnie. Czyli zostawiamy odpowiedź A. Mam nadzieję, że, znaczy ja mam nadzieję, że odpowiedź A jest poprawna i że czat G P T mnie nie oszukał. Di-di-di-di.
W filmie Jak wytresować smoka, ile palców ma Szczerbatek na każdej z przednich łap? A. trzy, B. cztery, C. pięć, D. sześć.
Matko, jakie pytanie. Kurde. Szczerze to nie wiem. Odrzuciłabym sobie odpowiedź A, że ma trzy, bo to jakoś tak dziwnie. I chyba bym dała odpowiedź albo cztery, albo pięć, albo sześć. Wykorzystuję y, moją ostatnią podpowiedź, jaką jest y, telefon do przyjaciela i miejmy nadzieję, że mi pomoże. Dobra, zadzwonimy sobie do mojej siostry, ponieważ ona uwielbia bajkę y, jak wytresować smoka, tylko pytanie, czy skupiła się na tyle, żeby znać odpowiedź na te pytanie.
Nani?
Możesz gadać?
No, jestem ogólnie z Zosią, ale mogę.
Bo ja tutaj gram o milion i jest <laughs> pytanie, czy mi pomożesz z pytaniem.
Okej, to fajnie.
Dobra, to ci czytam pytanie.
Okej.
W filmie Jak wytresować smoka, ile palców ma Szczerbatek na każdej z przednich łap?
No.
I odpowiedzi A trzy, B cztery, C pięć, D sześć.
Czekaj, na, na przedniej, na przednich łapach?
Tak.
Na jednej, no.
Tak.
Jeszcze raz odpowiedzi? Łapce chyba.
Trzy, cztery, pięć, sześć. To są odpowiedzi.
No ja bym powiedziała, że nie wiem, czekaj, takie cztery.
Okej.
Myślałabym między cztery a pięć, ale chyba cztery daj.
No dobra. Ufam ci. Najwyżej przegram.
No, okej.
No to siema.
Elo.
Dobrze, siostra mi podpowiedziała, że chyba cztery. Ufam jej i mamy nadzieję, że wygramy milion złotych punktów. Więc stawiam na odpowiedź B, czyli cztery. Yes! Chyba poszło mi najlepiej ze wszystkich quizów. Nie wszystkie pytania były tak proste, jak mogłyby się wydawać, a przynajmniej dla mnie. Także ja jestem bardzo dumna ze swojego wyniku, ponieważ jest stuprocentowy. Dajcie znać, jak Wam poszło i ja się z Wami żegnam. Cześć!